A więc cześć moje białe serki, z tej strony oczywiście Pata Łopata. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serkowego fanmaila. Dzisiaj mam taką dosyć sporą paczkę od Pauliny, także dziękuję Paulina, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Ostatnio też była od Pauliny, ostatnio Pauliny mi często wysyłają paczki, <laughs> więc tak, bez zbędnego przedłużania przechodzę do otwierania. Aha, tylko pytanie, jak się za to zabrać. Klasycznie pojadę. Świetnie. Nie chcę tam zniszczyć pudełka pod spodem, bo widziałam, że jest dosyć ładnie udekorowane. Okej. Prawie to mamy. Już widać, że jest fioletowy, a fioletowy to mój ulubiony kolor, więc jak najbardziej. Punkt. Chryste. I tutaj mamy piękny wizerunek Jungkooka i logo Idol, więc bardzo się cieszę. Idol to jest mój trzeci ulubiony zespół, czy drugi właściwie, więc jak będzie coś z Idol, na pewno nie pogardzę, ale jak widzicie, jest prześlicznie udekorowana, w ogóle jest cała pomalowana, więc szanuję, że się chciało malować tobie. I są małe Jungkooki tutaj. O, tutaj z przodu też. Dlatego będę teraz otwierać, ale może dam sobie tu troszkę niżej. Więc może będziecie teraz widzieć to troszkę lepiej. Zobaczycie pierwsi, co jest w środku. Pam, pam, pam. O! Jest Kukson oczywiście, który mówi kocham cię. Dzięki Kukson, ja ciebie też kocham. W każdym razie, o, mamy tutaj liścik na wierzchu, więc przeczytam go. Wydrukowany. Hej Patka, mam na imię Paulina i mam 13 lat. Armii jestem od ponad roku, a wiernym białym serkiem 9 miesięcy. Uwielbiam twoje filmiki i kraki. Kocham cię mocno i pozdrawiam. PS, nie umiem pisać, więc napisałam list na komputerze. Mam nadzieję, że paczuszka ode mnie ci się spodoba. Kocham cię, Paulina. O, dziękuję bardzo. Ja też cię kocham, kocham wszystkie moje białe serki, więc bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. I tutaj mamy papier. O, już widzę <laughs> fanarcik. Na samym początku jest to kuki w ciastku. No powiem tak, niezwykle oryginalna koncepcja, to na pewno. <laughs> Przeuroczy, naszkicowany. Bardzo ładny, dziękuję bardzo. Dalej mamy rameczkę. Czyżby będzie coś nowego na moją ścianę rameczek? Nie wiem, jak to nazwać, ale jak widzicie, jest tu dość spora paczuszka, dość ciężka, zabąbelkowana, w sensie w folii bąbelkowej, więc ja sobie te rzeczy odłożę może na razie na boczek. Excuse-moi. Proszę mi się złożyć tu ładnie. Jednak jedną ręką nie dam rady tego zrobić. Odłożymy tam na boczek. I zobaczmy, co jest tutaj. Daję Wam troszkę bliższy kąt do zobaczenia. Nie wiem, jak to... O! To jest naklejka z Psyduckiem. Znaczy, tak mi się wydaje, że to jest Psyduck. Ja jestem... Jak byłam mała, to byłam straszną fanką Pokemonów. Teraz już nie jestem aż tak wielką, ale nadal potrafię rozpoznać niektóre, więc ekstra, przykleję sobie na bluzę.
Pięknie. Odkleimy to. W sensie odetniemy. Jezus, już tam widzę śmiejżelki. O Chryste, jak będzie napisane, że to dla mojej mamy, to mi będzie przykro. Nie, nie są dla mojej mamy, to dla mnie śmiejżelki. Świetnie, bo uwielbiam śmiejżelki, także dziękuję bardzo. Dalej mamy, uwaga, popcorn solony. Na miły wieczór z Cooksonem jest karteczka, wiadomo. Z popcornem na pewno będzie milszy. <laughs> Uuu, maseczka na tkaninie. I to Korean Energy. Szacun, szacun, przywraca elastyczność, nawilża skórę twarzy. Fajnie, bo nie mam żadnych maseczek teraz, bo dawno nie byłam w ogóle na zakupach takich kosmetycznych, więc bardzo dziękuję. Na pewno się przyda. O, tutaj mamy w ogóle jakiś... Aha, to jest przywiązane. Dobra, to wyjmę już to całe. O, wypadło mi jeszcze mnóstwo rzeczy. <gasps> Ja nie mogę, jaki czad! Mówiłam wam, że uwielbiam... Że nie uwielbiam, ale że byłam straszną fanką Pokemonów i tutaj mamy w ogóle naklejeczki z Pokemonów, jak to jest urocze. Tu są trzy Psyducki, czyli jednak to był Psyduck, wiedziałam. Jest Pikachu. O-o. Lickitung on się nazywał? Tak mi się wydaje, że to był Lickitung. I Śnieżny Vulpix, to jest w ogóle mój ulubiony Pokémon, więc Śnieżny Vulpix, znaczy to jest alolański Vulpix, tak. O Jezu, jakie słodkie! Dostałam jeszcze gumkę do mazania z jakimś niedźwiadkiem. Przeurocze. Przypinkę z Blackpink, ale kurczę, nie mam tu mojego worka, tam jest, dajcie mi sekundkę. Przekumajcie tą fazę. Ostatnio dostałam taką naklejeczkę z Blackpink i nakleiłam ją sobie na przypinkę, a teraz dostałam taką samą przypinkę, tylko większą i w kolorach na odwrót. No, po prostu niesamowita sytuacja. Ale bardzo dziękuję. Ja przypinki bardzo chętnie przyjmuję, bo tak jak widzieliście, przypinek mam już dosyć sporo, więc jak najbardziej chętnie przyjmę. Dlatego bardzo dziękuję, przypinka z Blackpink. I tu mamy jakieś karty z BTS. Jest tu już Jungkook, więc jak najbardziej. Ja chętnie Jungkooka zawsze przyjmę w każdej formie. <laughs> Mamy tutaj, ale śliczne, trzy karty z Jungkookiem. Wszystkie trzy są z Love Yourself Answer, z różnych sesji, tak mi się wydaje. Na wszystkich jest napis BTS. No przepiękna sprawa. Na pewno je sobie zawieszę na ścianę, ponieważ mam jeszcze kilka dziurek do uzupełnienia. Ale te naklejki z Pokemonów mnie rozwalają. Nie wiem, gdzie sobie je nakleję, ale na pewno sobie gdzieś je nakleję. Tutaj mamy cały pakunek, gdzie jest napisane zawsze się gubi UW. I tutaj są galaretki i kisiele. Ja nie mogę. Czekajcie, bo coś mi spadło jeszcze. Mam to.
Coś na twoją piękną twarzyczkę. A dziękuję bardzo, czyli to była pewnie maseczka. Cóż, mojej pięknej twarzyczce już i tak pewnie nie pomoże, <laughs> ale mamy tutaj całą paczuszkę galaretek i kisieli. Już to otwieram. O Chryste, ja uwielbiam galaretki. Galaretka przezroczysta, winogronowy smak. Budyń waniliowy, o Chryste. Kisiel wiśniowy, cytrynowy i truskawkowy. No co za czad po prostu, kosmos. I tutaj mamy coś słodkiego. Jest to batonik Tidbit. Milk Chocolate and Cherry Brownie. Nie znam tego, tak szczerze. Nie wiem, czy to jest w ogóle polskie, ale czekolada mleczna i wiśniowe brownie. Kurde, może to być naprawdę ciekawe. I ostatnia rzecz, jaką tutaj mamy. Czy to jest podświetlana rameczka z BTS? Mam nadzieję, że Ci się podoba. To się świeci, UW. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja pierdzielę, jaki czad! Ale ekstra! I jakie piękne zdjęcie w ogóle. Kurczę, ej. Ale mam fazę. Poprzyklejam sobie, poprzypinam sobie tutaj moje fotokarty, które mam tam. To jest ekstra, naprawdę, bardzo dziękuję. Więc to było chyba wszystko w paczuszce. Tak mi się wydaje, że wyjęłam wszystko. Kurczę, bardzo ładna paczuszka, naprawdę, propsy ode mnie. Bo taka jakby to powiedzieć, dopracowana. Wszystko było mega dopracowane, mega szanuję i te karteczki z pieskami. W ogóle jeszcze widać, że Paulina ogląda mnie już trochę, bo nawet wiedziała, że lubię Pokemony, a raczej nie mówiłam o tym za często. I po prostu takie urocze rzeczy tu podostawałam. Także bardzo dziękuję, Paulina, za piękną paczkę. A jeśli ktoś z Was chce mi coś wysłać, to zapraszam do opisu. Tam będzie mój e-mail, na który trzeba napisać, a ja wtedy wszystko się dogadamy, wszystko Wam wyjaśnię, jak to u mnie wygląda. Więc to było wszystko w tym odcinku. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję Paulinie za paczkę. Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa!